Cześć kochani, witam się z Wami w nowym dniu. Przerwa w pracy na pokazanie Wam Avonu. Przyszła mi taka paczuszka z Avonu. O, tutaj grafika na kartonie już są te nowe perfumy Faraway Shine. Swoją drogą jestem bardzo ciekawa tego zapachu. Już tutaj dziewczyny pisały mi, że ponoć ten zapach jest bardzo ładny. Ja jeszcze nie znam tego zapachu, nawet próbki tego zapachu jeszcze nie miałam. Także też jestem bardzo, bardzo ciekawa tego nowego zapachu. W następnej paczce on mi przyjdzie, bo miałam możliwość kliknięcia sobie takiego czegoś, że zamówienie dla lidera czy coś takiego. I tam właśnie taki zestaw był i w tym zestawie znajdowały się te perfumy Faraway, te nowe. Jestem bardzo ciekawa tego zapachu, jestem bardzo ciekawa też tego nowego flakonu. Jak na razie powiem Wam, że jestem tak nastawiona, nie bardzo mi to pasuje, że zmieniają flakony Faraway. Czego jak czego, ale Farawayki to po prostu te ich flakony to był taki znak rozpoznawczy. Te chwościki, nie? Te frędzelki i te flakony, to było takie Faraway. Kurczę, no tak mi nie leżą te nowe flakony, ale zobaczę, a może na żywo mi się spodobają i odniosę pozytywne wrażenie. Zobaczymy. Na razie jest tutaj właśnie na kartonie zapowiedź tych nowych perfum. No bardzo jestem ich ciekawa. A już Wam pokażę, co mi tutaj przyszło. To tak, słuchajcie, mam tutaj, co ja tutaj mam i od czego zacząć? Najlepiej po kolei. Tutaj mam perfumki Individual Blue, męskie. Też ten zapach, od jak dawna ten zapach jest w katalogu, bo na pewno w 2015 roku ten zapach już był w katalogu, bo wtedy spotkałam się z takim gościem i właśnie on używał tych perfum. I te perfumy już chyba do końca życia będą się z nim kojarzyć, po prostu ten zapach. Także na pewno w 2015 roku te perfumy były, ale ciekawa jestem, jak ile wcześniej jeszcze mogły być, bo to, no wydaje mi się, że one bardzo, bardzo długo już są w katalogu właśnie. Bardzo ładny męski zapach. Bardzo, uważam, że to jest jeden z ładniejszych zapachów męskich w Avonie. Natomiast jest też w bardzo przystępnej cenie. Rany, to autoklaw coś tam się odezwało w autoklawie. Ja myślałam, że ktoś mi tutaj do drzwi. Także tak, tutaj mam perfumki znowu te nowe. Little Black Dress Summer Party. Też mówię, pokazywałam Wam w jednym z wcześniejszych filmików ten zapach. Ja go mam, nawet stoi tam, a nie widzicie, tam na komodzie stoi otwarty, pokazuję go też klientkom. No i odnosi to pewien skutek, że klientce się tak spodobał ten zapach, że sobie go zamówiła. Tutaj mam mgiełkę do ciała, też ktoś sobie zamówił. To jest ta mgiełka z mandarynką.
Czekajcie, to jest tam z mandarynką, czy to jest jakaś inna? Sunkissed Sunset. Miała być z mandarynką. Dalej, tutaj mam maseczkę lawendową do stóp. Też u mnie teraz troszkę może mniej, ale sporo tej maseczki mi się sprzedawało. Sporo tych maseczek sprzedałam, słuchajcie. I też tutaj na tych regałach, które widzicie, też tam mam Avon. No nie za wiele tego Avonu mam, bo też nie chcę gromadzić. Trudno też mi jest zgadnąć, o co akurat potencjalne klientki, klienci mogą pytać, więc też nie mam tego Avonu jakoś tam dużo. I kiedyś wchodzi pani i mówi tak, mówi, czy ma pani taką fioletową maseczkę do stóp z Avonu? I pokazała mi na zdjęciu i o to chodziło, nie? I słuchajcie, teraz mam jedną. Chciałam powiedzieć, że dwie, ale jednak jedną. No i nikt się nie pyta, nie? <laughs> Ale to tak zawsze jest, że jak nie ma, to pytają, a jak jest, to... Tutaj mam Passion Dance, te klasyczne. Jeśli chodzi o perfumy damskie w Avonie, to właśnie te Passion Dance T, bo Dark są według mnie ok, według mnie ładny zapach. Natomiast ten zapach i Far Away, te klasyczne, i jeszcze jakiś jeden był, tylko teraz nie umiem sobie na szybko przypomnieć, który. Ale na pewno te dwa zapachy, to słuchajcie, są takie zapachy, których ja po prostu nie mogę znieść. Po prostu nie mogę ich znieść. No totalnie drażniące dla mnie, totalnie niepasujące mi. I też mam, ale nie aż tak, ale też na mnie działa tak dość mocno drażniąco z Today. Today działa na mnie też coś takiego ma w tym swoim składzie, że po prostu strasznie mi to przeszkadza i ja tego zapachu nie lubię. Niestety nie zidentyfikowałam, co to jest dokładnie, ale coś jest takiego strasznie, strasznie drażniącego. I kiedy jestem czasem gdzieś w markecie, czy w jakimś większym skupisku ludzi, jeżeli jakaś pani jest psiknięta Today, no a to się spotyka, bo jednak to są dość mocno popularne perfumy, lubiane perfumy. Słuchajcie, ja te perfumy wyczuwam na odległość. <laughs> Także tak. Tutaj mam fakturę papierową. Śmiejecie się ze mnie, że zamawiam, że jeszcze nie przeszłam na faktury elektroniczne. Wiecie co, ja często zamawiam, jeżeli tutaj klientki paznokciowe robią zamówienie, to ja zamawiam produkty na fakturę. I ja normalnie na kasie odbijam, nie? Także tutaj mi to tak działa, więc no muszę mieć fakturę. Znaczy muszę, nie muszę w sumie, też mogłabym wydrukować, nie? Dla księgowej. Ale jedna faktura mniej do drukowania. Także <laughs> nie, tak serio to myślałam, żeby odejść od tych faktur papierowych, bo to faktycznie teraz stawiamy na eko. O, czy ja mówiłam, że nie znam zapachu Far Away Shine? Avon wrzucił mi tutaj próbkę.
To tak, to jest ten nowy zapach. Ciekawe jak pachnie, zobaczymy. Ciekawe. Faraway Shine. Jakoś tak mi słabo pachną, szczerze mówiąc. Nie wiem. Zobaczymy, jak to na skórze będzie się zachowywało, pachniało. Wiecie co? Nie wiem, dziwne to. Dziwne to. Chyba niemożliwe, żeby perfumy tak słabo pachniały. Ja prawie w ogóle nie czuję tego zapachu. Nawet nie mogę powiedzieć, czy on mi się podoba, czy nie. Nie no, no tutaj czuję, ale dziwne. Wydaje mi się, że coś z tą próbką jest nie tak, że jest ona bardzo słabo naperfumowana. Słuchajcie, coś czuć, ale ta takie jest po prostu... Nie, coś z tą próbką jest nie tak, myślę, bo po prostu ja nie czuję tutaj zapachu. Jakiś taki delikatny coś, ale wiecie co? Dziwne, dziwne. Nie, tutaj na ręce też nie. <laughs> Ja w ogóle nie czuję zapachu, słuchajcie. I to też nie jest tak, że na przykład ja pachnę jakimiś perfumami inaczej i dlatego mi się mieszają zapachy, czy zapach staje się niewyczuwalny ten. Bo ja się rano przed wyjściem psiknęłam maksimum i minęło już od tego czasu kilka, kilka godzin. Zresztą też nie psikałam się na rękę, tylko wiecie, tak tutaj, nie? Rany, w ogóle te perfumy nie pachną, no ewenement po prostu. Z czymś takim się jeszcze nie spotkałam, powiem Wam. Pff, dziwne. Tutaj mam kredkę, konturówkę z Glamour Sticka. To jest czarna czy jakaś inna? Nie, to jest jakaś kolorówka Twilight Sparkle. A zobaczymy sobie po kolorze zatyczki, bo to przecież teraz te konturówki w Avonie mają kolorowe zatyczki. Aha, to jest taka od granatu, ale rozświetlona z drobinkami. Ta z tej serii Diamond. Potem, słuchajcie, czy ja Wam mówiłam już, że nie znoszę upałów? Po prostu nie znoszę upałów. Już mam dosyć tych upałów. Lato w tym roku jest wyjątkowo gorące i czasem to sobie tak myślę, że żałuję, że nie założyłam tutaj tej klimatyzacji, bo owszem, kupa kasy, ale byłby to jednorazowy wydatek i nie męczyłabym się. A ile ja tutaj już potu wylałam, to po prostu się w głowie nie mieści i to jeszcze nie jest koniec, nie? Po prostu masakra. Jestem tak umęczona tym upałem, że mówię Wam, mam tego dosyć. Avon Care. Co to jest szampon? Czy nie? To jest mleczko do mycia ciała.
To jest mleczko do mycia ciała. Nie jestem pewna, czy to nie miało być w jakimś zestawie to mleczko. Na pewno nie z mgiełką, na pewno nie z perfumami. Nie wiem, a może coś mi się pomyliło. Bardzo lubię ostatnio też tę serię Avon Care. Zawsze ją lubiłam, ale tak no bez przesady. Lubiłam przede wszystkim kremy do rąk z tej serii Avon Care. Ja też kiedyś Wam o tym opowiadałam, pewnie niejednokrotnie, ale miałam kiedyś jako dziecko odmrożone dłonie i w ogóle w takich czasach nastoletnich też miałam odmrożone dłonie, a potem po prostu inaczej. Już chodziłam, zakładałam rękawiczki, a mimo to jak zbliżał się okres taki zimowy, to skóra na moich dłoniach się robiła taka porowata, pękała mi i ja to przez dużo lat się z tym borykałam, wiecie? I pamiętam, że jeszcze zaczęłam używać kremy z Avonu, to jeszcze ja nadal jeszcze miałam w sezonie zimowym, bo tak poza to nie, też miałam problemy właśnie z tą pękającą skórą, z suchą skórą na dłoniach. I ja twierdzę, ja mam taką teorię, że kremy z Avonu, to jest właśnie z tej serii Avon Care, że one mi wyleczyły dłonie. Ja w tej chwili zima, nie zima, jesień, nie jesień. Słuchajcie, ja mam gładziuteńkie dłonie, nie mam żadnych problemów ze skórą na dłoniach. Ale używam od lat właśnie kremów z serii Avon Care. Raz sobie kupiłam i to chyba w zeszłym roku krem do rąk z Dove. I czasem coś tam z Oriflame też zamówiłam, jakieś kremiki, ale głównie używam te właśnie z serii Avon Care. Bardzo je lubię. Ten orzeszek makadamia, ten masło kakaowe, ten z gliceryną, z awokado. Uwielbiam te kremy. W ogóle grafika na nich też jest fajna, że człowiek tylko spojrzy na to opakowanie, to po prostu aż chce się użyć, bo przyjemne dla oka też. Tutaj mam jeszcze maszynki do golenia. Też opłacało się te maszynki zamówić, bo to są te maszynki z trzema ostrzami i jest 5 tych, jak się to nazywa? Tych elementów wymiennych. Także opłacało się. Tutaj mam maseczkę z scrub, sorry. Scruby z Planet Spa. Też ktoś sobie to zamówił. Ja dla siebie, słuchajcie, kosmetyków nie zamawiam. Jak widzicie, co ja Wam pokazuję, to ja już nie mówię, że bo to jest dla mnie, to jest dla mnie. Ewentualnie perfumy, nowości perfum. Natomiast kosmetyki, po prostu to, co mam, muszę zużyć i po prostu muszę to najpierw zużyć, dopiero będę nowe zamawiać. Kolorówki mam bardzo dużo, tusz do rzęs to ostatnio sobie zamówiłam, pokazywałam Wam też taki ten niewodoodporny. Świetny jest swoją drogą. Natomiast zapomniałam, co jeszcze chciałam powiedzieć, wybaczcie.
Tutaj mam jeszcze krem do skórek. Z tym kremem do skórek mam tak, że już raz jedna pani tak randomowo mnie zapytała o ten krem do skórek i sobie go zamówiła. I teraz też taka obca pani zupełnie przyszła, ja robiłam klientkę kilka dni temu i pani weszła i mówi, czy mam może, bo ona chciała od razu kupić, jak zobaczyła, że ja tutaj mam kosmetyki, krem do skórek. No ale ja powiedziałam, że nie mam, bo że ewentualnie mogę zamówić. No i poprosiła, żeby jej zamówić, więc zamówiłam. Słuchajcie, tu jest jakaś zbłąkana próbka. A, Avon Lac, czyli ja nie zauważyłam, a tą próbkę, którą wam pokazałam, no tak, ona wypadła tutaj z tego próbeczka. To ją włożymy z powrotem. Ale słuchajcie, no jestem w szoku, jak po prostu te Shine w ogóle mi nie pachnie. A może on tak ma być, że tak ma być słabo naperfumowany? Nie, chyba niemożliwe, bo po prostu niemożliwe chyba. Perfumy mają pachnieć, a nie kurczę. Tusz do rzęs. Taki klientka zamówiła i ta sama klientka zamówiła też tusz do rzęs z serii Avon z Lux. Tylko że tam było, że do wyczerpania zapasów była informacja. I słuchajcie, kiedy robiłam pierwsze podejście do złożenia zamówienia, to ten tusz z Luxa był normalnie dostępny, a potem coś tam się rozproszyłam, coś tam, coś tam, nie? I dopiero na drugi dzień wysłałam zamówienie. Okazało się, że ten tusz z Luxa już jest niedostępny. Informacja mi się wyświetliła, prosimy nie zamawiać, więc po ptokach, jak się to mówi, nie? Tutaj mam jeszcze dwie perfumetki. Też klientka sobie zamówiła, nowa pani umówiła się do mnie na paznokcie i zapytała, czy może sobie zamówić coś z Avonu i właśnie te dwie perfumetki i ta mgiełka są dla tej pani. Mgiełki to jest Avon Attraction i Little Black Dress. Swoją drogą w katalogu sierpniowym można je kupić w dobrej cenie. Warunek jest, że przy zakupie dwóch sztuk kosztują 15,99 jedna sztuka. I ostatnia rzecz to jest krem z Anew, ten aktywujący witaminkę D. Też ten krem jest fajny, ja go niedawno używałam. Jest fajny, fajnie się wchłania, żadnej jakiejś tam tłustej warstwy nie zostawia na twarzy. Bardzo fajny jest, bardzo przyjemny. Powiem Wam, że kiedyś od jakiejś przedstawicielki dostałam próbki jakichś tam kremów takich niedrogeryjnych i robiłam kiedyś pani pedicure i to tak jakoś tak wyjątkowo wtedy tak jakoś się czułam niekomfortowo na twarzy. I kiedy już tę klientkę zrobiłam i klientka poszła, to ja pierwsze co poszłam do łazienki, umyłam sobie twarz. No właśnie mówię, kurczę, lubię sobie posmarować twarz kremem po umyciu, bo inaczej jest to wrażenie takiej suchości, suchej skóry na twarzy. Ja tak mam.
I no nie, oczywiście nie mam tutaj mojego kremu, ale przypomniało mi się, że dostałam te próbki od tej przedstawicielki i otworzyłam sobie tę próbkę. Teoretycznie fajny, jakiś tam niedrogeryjny, prawda, profesjonalny krem do twarzy. I słuchajcie, taka jakaś tłusta ta buzia była po nałożeniu tego kremu. Być może taką właśnie rolę miał pełnić, że do użycia w gabinecie, więc to ma być tłuste, ma być treściwe, ma być odżywcze itp. itd. Ale ja się nie czułam dobrze i tak już mówię, dobra, już niech ten dzień się skończy, niech już ja jadę do domu i wiecie, i sobie to zrobię po swojemu. W sensie prysznic i użyję moich własnych kosmetyków. Także tak, kochani, tak się przedstawia zamówienie z Avonu. Jak ja stoję z czasem? Nawet nieźle. Nawet nieźle, ale chodzi mi o autoklaw. Muszę sobie tam w zeszyt sterylizacji jeszcze opisać, wypisać, bo potem przyjdzie klientka, to znowu nie odejdę. A będę się spieszyć do domu, bo długo dziś jestem w pracy, więc będę się spieszyć. Także tak, kochani, widzicie, już ziewam, to już jest znak, że powinnam się pożegnać. Chciałam tylko powiedzieć, że jeżeli są tutaj osoby, które chciałyby dołączyć do Avon, to zapraszam do siebie. Jestem liderem w Avon. Można się u mnie zapisać, możecie sobie działać jako konsultantki albo po prostu zamawiać tylko dla siebie z rabatem. Szczegółowych informacji udzielę po prostu, jeśli się ze mną skontaktujesz, i bo nie chcę tutaj zanudzać innych, prawda, i opowiadać, jak to wszystko dokładnie wygląda, ale oczywiście w kontakcie telefonicznym czy przez Messengera, przez Instagrama wszystko wytłumaczę, co i jak. Także tak, kochani, dziś będę się już z Wami żegnać, wracam do pracy. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki. Pa, pa!